No i zagrajmy jeszcze raz, tak? Tym High Hunter Hunter. Zagrajmy. Zobaczymy, co tym razem. Czy się poszczęści, czy, czy porażka będzie. Zobaczymy, zobaczymy. No i mamy do czynienia tutaj z druidem, tak? Druid. Więc tu ja chyba zostawię te karty wszystkie, co, co są, tak? Na druida. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, no dajmy tutaj <clears throat> dwóch wol-, Wolpingerów. Po jeden. No i czekamy, co tutaj przeciwnik wykombinuje. Ma dwa z kradzieżą życia dał, tak? No dobrze, to zagrajmy taki sekret może w razie czego, ale nie lećmy tutaj już na, na nich. W razie czego przyzwiemy tutaj y, kopię trzy trzy, tak, Wolpingera. Jeżeli się uda. No udało się, udało się. Udało się tym razem. Mhm. No dobrze, zagrajmy w ten sposób może, że dajmy tutaj jeden, dajmy taką kartę w uśpieniu. No i tutaj wyczyścimy stół, tak? Wyczyścimy stół. Nie chciałbym go zostawiać, bo potem tutaj by poleciał na tego jeden. No tutaj te niebezpieczne są te, te dwa, tak? Te dwa. Zobaczcie, tutaj za każde y, zaklęcie dobiera, dobiera tutaj tych. Jaj, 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 co tu robić, co tu robić? Weź tutaj. Nazbieraj tyle, nazbieraj. Weź tyle, nazbieraj. Tyle nie nazbieramy, no, nie nazbieramy. Musimy liczyć na, Na jakąś kartę, co tu wykosi ich od razu, a na razie nie mamy, nie mamy. Więc no on tutaj będzie działał w tym temacie, tak? On będzie działał. Część sobie zrobił miejsce, tak? Żeby yy, ponownie przyzywać, tak? Ponownie przyzywać. O. No i to już wszystko, już więcej mu się nie zmieści. No dobrze, tutaj zagrał, żeby nie, nie mieć, że tak powiem, mm, nie, nie dobierać kart, nie dobierać kart. Kogo ten zaatakuje? Aj, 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 to nie mógł tego, dwa. No trudno, tutaj spuśćmy psy może, ogary. Spuśćmy ogary. Tutaj musimy po, polecieć, no. Yy. Zagrajmy może... No dobra, zagrajmy tutaj w taką kartę. Okej, no lećmy do końca już. Wyczyścimy ten stół. On w każdej chwili tu mógłby ich doładować, tak? Więc nie, nie, nie zostawiajmy tutaj na stole. Nawet jeżeli jeden mają, tak? Jeden, jeden. Więc nie, nie możemy zostawiać. W każdej chwili doładuję, żeby zadawać więcej, tak? Zadawać więcej. Tego staramy się tutaj czyścić ten stół jemu, tak? Staramy się czyścić. On ma zero kryształów many, więc raczej tutaj nic nie, nie będzie w stanie zagrać teraz, tak? A, no coś tam za jeden kryształ many, no dobra. Dał tu prowokację, nie, drzewca. Jeszcze ma. Jeszcze coś za jeden rzuci. Plus jeden i przyzwie. No. No świetnie, no musimy tutaj popracować nad tym. Dajmy tutaj prowokację i jakiegoś towarzysza może. Okej, mamy towarzysza. Ale co? Tu musimy aż polecieć na tego, tak? Na tego. Tego możemy odpuścić. On będzie musiał się zająć prowokacją. Będzie to dobra opcja, no bo jak go strzeli, że tak powiem, no ale znalazł inny sposób, inny sposób. Tutaj trzy obrażeń zada, no tak. Bo to by było dla niego nie, niewygodne, tak? Niewygodne, bo prowokacja by dostała tylko plus dwa do ataku jeszcze. Także niewygodne to było dla niego.
Oj, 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 drzewco to. Masakra. No trudno tutaj, nie wiem, no. Co tu robić, co tu robić? Lecieć w ten sposób? Tutaj węża przyzwiemy w razie czego, tak? Węże. <clears throat> O, do ataku dał. Masakra. O, tu już w stanie, jest w stanie to zakończyć. Jest, jest. Już tutaj nie. Nic nie zrobimy, nic nie zrobimy. Jest w stanie to zakończyć. Tu już nam nic nie da to. Co z tego, co z tego? No trudno, no trudno. Porażka, porażka. Nie udało się. Nie mamy prowokacji. Pięknie tutaj mu się ułożyło, tak? Wyczekał, wyczekał. O, jeszcze tutaj dał. Do ataku, tak? Także poddajemy się, poddajemy się. Nie ma, nie ma tutaj możliwości wygrania, tak? Dobra walka, muszę ustąpić. Ok, mamy porażkę, mamy.